Droga, w którą grałem i o niej kompletnie zapomniałem. Witam was bardzo gorąco, moi drodzy. Hearts of Iron cztery na dodatku Trial of Allegiance. Zagramy sobie pod pewnego wąsatego przybysza. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, dzisiaj praktycznie spróbujemy zrobić World Conquest. Jak głupio to nie zabrzmi. I zobaczymy, czy uda nam się na początku bez kombinowania przywrócić seniora. Oczywiście, żeby przywrócić seniora, to już musimy być inną partią, więc postaram się to zrobić jak najszybciej. Nie wiem, czy to wyjdzie, nie? Nie mam pojęcia. Zobaczymy, moi drodzy, czy uda mi się seniora Hiltera przywrócić jak najszybciej e, i wtedy byśmy zaczęli naprawdę niezłą gojdę, nie? O, demokracja ma dwadzieścia trzy procent. Spróbujemy to zrobić tak, bo oczywiście w Niemczech teraz trwa domówka, wiadomo, i nie mówię o imprezie. Zrobimy akcje antydemokratyczne, więc spróbujemy tutaj podbustować yy, tych gości do góry, do góry troszeczkę szybciej. Później wrzucimy akcję antykomunistyko, albo może zdelegalizujemy komunę. Moi drodzy, towarzysze, bracia i siostry argentyńskiego naroda. Dziwny gość. Dziś rano do La Casa Rosada wszedł dziwny Niemiec, kiepsko posługujący się hiszpańskim, wykrzyczał, że ma wielkie plany dotyczące przyszłości państwa. No i moi drodzy, no pewnie, że tak. I zobaczcie, jak szybko wprowadziliśmy Adiego, nie? No i teraz można, panowie, grać i mamy drzewko ukryte do czterech razy sztuka. Guerra Lempago, Arma Marvildosa. Jezus, ja dostaję reaktor. Stwórz wariant Deutsche Class Ring. Dobra, panowie, panowie, na razie teraz musimy, moi drodzy, zrobić troszeczkę drzewka i później robimy do czterech razy sztuka, nie? W razie czego. Więc robimy na razie to drzewko i sobie ulepszymy troszeczkę Argentynę i później dopiero ruszamy na Gojdę. Chłopiec, na tym streamie składamy hołd wielkiej Fałdzilli. Jeżeli chcesz otrzymać jej błogosławieństwo, to zostaw lajka. A na eneba kropka com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. Czyliście faszyści chcą naszego wsparcia. Musimy im pomóc? No dobrze, pomogę im, niech im będzie. E, I teraz to oleję obecnie i te cele na razie. Tylko zrobię przemysł, ponieważ ja potrzebuję mocnego, silnego przemysłu na Argentynie. Moi drodzy, przygotowałem się bardzo długo. Prawdopodobnie dłużej niż wasi rodzice do roli mm, rodziców tak naprawdę. E, to nie była decyzja na szybko i przypadkowa. Ja naprawdę zadecydowałem, że chcę wjechać w Urugwaj i w Paragwaj. Więc zaczynamy z Urugwajem. Mam e, bardzo dużo dywizji, werbuję jeszcze osiem i prawdopodobnie będę przechodził teraz, moi drodzy. Brazylia zażądała wycofania państwa urugwajskiego wojsk. Niech spróbują oczywiście e, i z chęcią przyjmiemy tutaj brazylijskie wojska, moi drodzy, w Brazylii. E, więc przejdziemy sobie tędy po prostu i zapraszam ich bardzo serdecznie do wjazdu we mnie. Bardzo chętnie e, zmierzę się z nimi na polu bitwy, nie? Niech tylko chłopaki przejadą po prostu tutaj. Ty, ale Brazylia nawet nie wjechała. Ona ma cel, ale nic nie chce robić. Cringe. Ale cringe'owa, moi drodzy, nie? Jak to głupio nie zabrzmi, mogę troszeczkę lamić, bo gram na nowej klawiaturze od Endorfy i jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmi, to nawet nie jest reklama, nie? E, po prostu ta klawiatura ma strzałki w innym miejscu i jest mi się tak ciężko przyzwyczaić, no naprawdę, nie? Okej, no i mam Urugwaj, panowie. Widzicie? E, Brazylia nie... O, aha, dobrze, no to powiem tak. E, Jak głupio to nie zabrzmi i cringe'owo, dobrze, że zakończyłem ten pojedynek szybciej. Yy, mam dwa tysiące siedemset karabinów, muszę mieć więcej. Yy, a ja mogę postarać się powolutku przejść do przodu. Tylko wiecie, jaki jest problem z Brazylią? Yy, w sumie nie mam żadnego problemu do Brazylii. E, tu chodzi tylko o grę. E, moi drodzy, ja, jak dziwnie to nie zabrzmi, dosłownie nie mam jak ich podbić teraz, bo nie mam lotnictwa, ale postaram się tędy przejść, wiecie? Mm, postaram się tędy przejść, ich troszeczkę może okrążyć, ale się chyba nie da, więc troszeczkę jajks. Zobaczymy. Ty, wszedłeś na port? No i super, chłopaki. Chociaż dwie dywizje zostały odcięte, więc to jest się z czego cieszyć, jak głupio to nie zabrzmi. To zawsze dwie dywizje mniej, prawda? Uwaga, jeżeli chcecie wziąć udział w turnieju Hearts of Iron cztery, legendarnym K R L Cupie, sprawdźcie linki w opisie do turnieju. Turniej jest dostępny dla wszystkich, a jeżeli chcecie więcej informacji, to wejdźcie do nas na Discord. A jeżeli chcecie zobaczyć minutowy film na ten temat, linki wszystkie macie w opisie. Powodzenia na polu bitwy i nie przeszkadzam już w oglądaniu. Meksykańska Republika Radziecka pobudza komunistyczne nastroje. Pozwólcie im kontynuować, moi drodzy, czy oj nie, nie będziemy się zgadzać na takie rzeczy. Komuna w Polsce? Nie ma opcji. Nie mam jak iść dalej. E, może dlatego, że no nie będę mówił, których kończyn nie posiadam, X P P. E, no i przejdziemy tędy i trzecia dywizja już została okrążona, więc to jest fajnie. Spróbujemy przejść tędy, żeby okrążyć kolejne dwie dywizje i poczekamy troszeczkę na podplanowanie i dopiero uderzymy. Tylko te dwa research sloty bardzo mnie irytują. Muszę mieć troszeczkę więcej, nie? Panowie, może tędy? Jejku, jak ja bym okrążył całe wojska Brazylii teraz. Poczekajcie. Panowie, to się dzieje. Historia nierealna. Hearts of Iron cztery zmienia kolor na naszych oczach. Okrążyłem całą praktycznie armię Brazylii. Zobacz, chłopcze. Zobacz, chłopcze, jacy twardzi. Zobacz, patrz. Widzisz? Cała armia Brazylii została odcięta, chłopiec. Patrz. A my idziemy na São Paulo i Rio de Janeiro. Dzień dobry, nie? Dzień dobry, bardzo serdecznie witam wszystkich. Wjeżdżamy na północ. Okrążymy ich tutaj, fajnie. Panowie, Brazylii zostały cztery dywizje, z czego jedna została okrążona, nie? Proszę was o kapitulację. <gasps> Boże, już myślałem, że to ja. Dobra. A to z, yy, Ruscy tam skapitulowali. Jezus Maria. Ale się wystraszyłem. Panowie, Brazil has capitulated, czyli Brazylia została skapitulowana. Wiem, że dobrze to wiecie i mamy to. Patrz na to. Chłopie, jestem ogromny. I teraz zrobimy taki trik, że weźmiemy sobie, zrobimy po tym cel, który daje bonusy do budowy, moi drodzy, punktu zaopatrzeniowego. Tutaj tempo budowy punktu zaopatrzenia. I specjalnie to zrobię tylko po to, żeby uaktywnić dodatkowy bonus i wybudować punkt zaopatrzenia w Wenezueli. Dobrze, bonus zrobiony, reorganizacja systemu kolejowego, moi drodzy, i budujemy tutaj punkt zaopatrzenia i tutaj, i e, potem wybudujemy pyk i później zrobimy pstryk. I później zrobimy jeszcze bum. I tak to będziemy robić, nie? Fajnie, fajnie, fajowo. Uuu, tu trzeba jeszcze przyciągnąć też kolejkę do tego pana i później odtąd pociągniemy to tutaj. O, i super. Niech to się buduje teraz powolutku. A my ruszamy po stal i na Paragwaj. On jest w sojuszu z Meksykiem. Nie ukrywam, że to może mógłby być problem, ale alianci walczą z Meksykiem, więc prawdopodobnie go pokonają. Ja, zerknijmy na Europę, co się tutaj dzieje. Okej, powstała Rosja, mm, która jest marionetką Japonii, X D. Polska rzecz, czyli Polska poszła w komunę, Kaiser w, poszedł W demokrację. Szwecja jest komunistyczna, jest w sojuszu z Kaiserem. Francja nie wiadomo co się dzieje. Alianci to alianci, Rumunia jest w aliantach, Jugosławia komunka. We Włoszech jest, moi drodzy, pakt. Ty, wreszcie coś się działo, zaczęło działać bez celów historycznych. O, jeden punkt zaopatrzenia już się wbudował. Fantastycznie, panowie. Tu się przeszykujemy na Chile, ale wiecie co? Ja w ogóle nie wiedziałem, że ja sprzętu wsparcia nie mam wybadanego. X D. Girma zwraca się o przekazanie broni, która pomoże obalić włoski reżim. To powinno... No dobra, niech będzie. A czym jest Girma? Dobra, super, do czterech razy sztuka. Wiecie co? Zróbmy ultimatum teraz dla Chile. O Jezus, panowie. Ale jestem olbrzymem, nie? Oj, ale państwo. Litwa, Łotwa dołączyli tutaj oczywiście do aliantów i do Konfederacji Europejskiej. Ja specjalnie zbieram siłę polityczną na korowanie Ameryki, jak coś. Ultimatum dla Chile zrobione, fantastycznie. Robimy jedność Ameryki Południowej i... Yy, oj, oj, oj. Chile ma do nas problem, więc oczywiście robimy wjazd na pełnej. No i to będzie chyba, powiem wam szczerze, teraz się o wiele easy bardziej podbije Chile niż yy, podbijałem je nawet na achievementach, bo mam więcej dywizji. Dobrze, zrobiłem jedność Ameryki Południowej i teraz mi się to zmieniło. Confederation South America. Aha, czyli to trzeba było zrobić. No dobra, ale teraz przynajmniej zaczynamy integrować, nie? X D. O, Chile podbite, moi drodzy, chociaż tyle. No, czwartej Rzeszy tutaj nie odrodzimy, że tak powiem. Yy, no i czas na Wenezuelkę, że tak powiem. Czas się przygotować i rozjechać. I panowie, Wenezuela będzie zaraz komunistyczna. Boliwia, Ekwador, Peru, wszyscy idą w komunę, tylko ja nie. Wow. Moi drodzy, robimy Arma Marvilosa. Wiecie, co to oznacza? Będziemy mieli bardzo dużo atomu i wypowiadamy wojnę Wenezuelce. Okej, tutaj nawet zielone niebeczko, troszeczkę. Mhm. Nie robię desantu. Ojejku, ja tu chyba będę miał ogromny attrition, co? Oczywiście last standzik to już było do przewidzenia, że tutaj będzie last stand, ale tędy się powinien przebić. Jeżeli chłopaki będą toczyli jedną bitwę, to sobie powinni dać radę, nie? Dawać, zobaczymy. Mam dwieście osiemdziesiąt kasów w powietrzu, więc panowie, no to powinno niszczyć. O, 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 o. Zobaczymy zaraz. Jejku, jakbyś tędy przeszedł, stary, to byś mi naprawdę zaoszczędził dużo problemów w życiu, nie? Serio. Dawajcie go, błagam, błagam, przebijcie. Nie, nie, no skąd on ma tyle dywizji raptownie tutaj? Dobra, panowie, desancik. E, teraz weźmiemy oczywiście, połączymy flotki i damy ich tutaj na wsparcie. I teraz robimy desancik, spróbujemy na plecy wjechać. Mam nadzieję, że się uda. Oczywiście tutaj będzie plan odpalony też. Tu jest, moi drodzy, czterysta kasów, nie? Przepraszam bardzo, pięćset, więc no oni powinni siąść jakimś cudem, nie? Powinno się udać, ale czy się uda? Oj, oj, oj. Uda się, mam to. Caracas zostało zajęte i teraz, moi drodzy, mogę dosłownie na easy mode, dosłownie na easy mode, przejeżdżać yy, przez mojego przeciwnika, nie? Wiesz, patrz, przejaździk, dosłownie. Fantastico. Tutaj płynie już reszta wojska, no i w ten sposób zdobywa się Wenezuelę w Hearts of Iron. U, mogę reaktory jądrowe budować. No to rozpoczynamy, moi drodzy, budowę reaktorów jądrowych. Mm, I mogę wybadać bomby atomowe za tysiąc dwieście dni. Ej, panowie, no nie wierzę. Holandię mogę wziąć do frakcji. Oczywiście, że ją zaproszę. I ja miałem cel na Hiszpanię, nie? Żeby sobie zrobić przyczółek. A mogę przecież z Holandii zaatakować tutaj yy, Niemcy. trzydzieści dni. Chłopie, tylko niech tutaj chłopaki przylecą teraz. Wszyscy jak najszybciej do Europy płynąć. Yy, Pani Holandio, najlepsza na świecie, proszę o... Yy, ja bym pani wybudował lotniska. Proszę mi dać, yy, moi drodzy, lotnictwo. Okej, siadły mi tutaj dywizje, wjeździemy w nich i weźmiemy Holandię do broni. Okej, zaakceptowała na szczęście. Niestety nie mam maszyn, w sensie nie mam miejsca tutaj w lotniskach. Troszeczkę potrzebuję, nie ukrywam. Okej, zobaczymy, czy wy byście dali radę tutaj. No oczywiście, że damy radę. No panowie, to będzie zniszczenie. Zobaczcie, jak samoloty robią sieczkę. Uuu, nawet duże straty ponoszę od Holandii, od tej, od Niemiec. Panowie, troszeczkę problem. Oj, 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 kłopoty Najmana, moi drodzy. Za dużo mają tutaj dywizji, nie? Niemcy. Ale tutaj chyba będzie git. Mhm, tu będzie dobra przebitka. Patrzcie. Tylko tu jest lekki problem z reinforcementem, ale oni mają po dziesięć dywizji na kratce. To jest troszeczkę tragedia, ale, ale nie ukrywam, że fascynuje mnie to, bo chciałbym zająć chociaż jedną prowincję, nie? O, zielone niebo, panowie. Ty, mógłbym w sumie jeszcze trzysta kasów tutaj dorzucić. Zobacz, zieloniutkie niebo i tysiąc kasów, panowie. Powiedzcie mi tylko, dlaczego oni nie dadzą rady ich przepchać. Mm, no, ładnie ich tutaj niszczymy lotniczo. Ty, no i teraz przeszliśmy, bo mamy chyba bezapelacyjną dominację w ogóle powietrzną, nie? Teraz, taką stuprocentową będziemy mieli niedługo. Dobra, kolego, proszę, spróbuj. Spróbujcie. Weźmiemy troszeczkę kasów i troszeczkę myśliwców tutaj na południe. Pokryjemy dwa akweny tutaj. Jak oni nie będą w stanie robić reinforcementa, to my powinniśmy to przebić, ale zobaczcie, Niemcy to są Niemcy w choju, nie? Ja jeszcze w międzyczasie, moi drodzy, integruję tutaj państwa, więc ja dostaję cały czas fabryki, więc ja też reaktory atomowe buduję, to może mi się przydać, nie? Jest przebitka. No powiem tak, no powinniśmy ich przełamać prędzej czy później, bo dominacja jest tutaj straszna w powietrzu, tylko musimy się rozkręcić, dosłownie. Poczekajmy trochę, niech nas teraz przeatakują. Powiem wam szczerze, że piętnaście minut stoję w Holandii. Eee, zrobiłem panzerschify, fantastyczne statki, e, tak naprawdę. Dodałbym nawet jakieś do produkcji, ale jedyne co się liczy to podbicie Niemiec, a niestety e, moje dywizje, zobaczcie, przy oś osiemset kasów w powietrzu, zobaczcie, nawet wszystko przełożę tutaj, osiemset kasów w powietrzu, tysiąc czterysta, przepraszam, i niszczymy powietrznie wszystko, co chcemy. O, może teraz, może teraz, może teraz, panowie, no przy takiej dominacji, może teraz. Patrz, permanentne dosyłanie wsparcia na jedną kratkę. Witamy, moi drodzy, w czterdziestym trzecim roku. Moi drodzy, ustawiłem tak kosmetyczny na czwartą Rzeszę, ale niekoniecznie to chyba będzie działać. Jeżeli chodzi o braki, no to mam duże plusy, bo zmieniłem ich na kawalerię byle jak, żeby było i teraz spróbujemy pójść do przodu. No trudno, żebyśmy szli do tyłu, nie? To w razie czego. Dominujemy totalnie w powietrzu, ale moi drodzy, Rosja dołączyła do tej wojny i Japonia też, więc to jest troszeczkę problem. Postaramy się ich na planisku teraz przejechać, żeby oni nie mieli jak dosyłać wsparcia, a moje lotnictwo, no zobaczcie, ono powinno zrobić siekę, ale z jakiegoś powodu nie robi. Nie wiem dlaczego. Jest jedna prowincja zajęta, Boże kochany. I to jeszcze nasz kor jest, nie? Bo mamy kory na Niemcy, panowie. No Boże, fantastycznie, nie? Proszę, utrzymajcie chociaż jedną prowincję. Jak wy przegrywacie z zielonym niebem, który ma paręset kasów? No panowie, to jest, to jest porażka. W Dortmundzie stoi osiemnaście dywizji piechoty, tu stoi szesnaście. Panowie, powiem wam szczerze, że to już jest gruba przesada, tak naprawdę. No panowie, i nawet jeżeli ja jestem w stanie e, wyłożyć ich organizacyjnie w jednej prowincji, to oni wydoślą pięćset dywizji z drugiej. Boże, ja wiem czemu, jak ja mam tier jeden artylerię w czterdziestym trzecim roku. Roku, jakim roku? Boże, rzeczywiście, patrz. X D.
O, jest! Jest! Udało mi się nawet przebić, panowie, jedną prowincję. Może się uda jeszcze przebić drugą. Dosyłam tutaj całe wsparcie i zielone niebo. Proszę organizacyjnie ich tutaj unicestwić. To są takie walki, moi drodzy, o jedną prowincję. Wow, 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 wow. Moi drodzy, powiem tak, że nie spodziewałem się takiej zagrywki przez moje dywizje, że będziemy w stanie cokolwiek, kiedykolwiek zająć, yy, ale jednak to się dzieje na naszych oczach, panowie. Jednak wyszukanie artylerii pomogło. Troszeczkę, bo troszeczkę, ale pomogło. Dzięki temu mam troszeczkę lepszą dominację i Dortmund, daj mi Dortmund, chłopcze. Daj mi klucz do bramy Dortmundu, chłopiec. I będziemy mieli lepsze zaopatrzenie. Pięknie. Patrzcie, wystarczyło tylko artylerię jeden tier wybadać i od razu push idzie o wiele lepiej, nie? Jak ważna jest technologia grze w grze Hearts of Iron cztery, nie? Mamy Dortmund, panowie, czyli będzie zaopatrzonko, świetnie. I tutaj jeszcze jakbyśmy to zajęli, Kilonię, to by było super. Pięknie. Ale przechodzimy jak burza do przodu, nie? Prosiłbym panowie tutaj. Jeszcze poczekam na tier dwa artę, dwadzieścia dni i u chłopie, co ja będę robił, to ino rosnie. Wjedziemy dosłownie. Patrz, pyk, psztryk, do widzenia, nie? Pyk, psztryk, right klikujemy, right klikujemy po prostu. I to wystarcza. O Boże, powiem wam szczerze z serca, że te bitwy tutaj to jest niezła męczarnia, ale na szczęście już mamy tier dwa artylerię i już się nawet produkuje, nie? Więc panowie, wygramy prawdopodobnie. Jeszcze troszeczkę. Teraz wjedziemy tak po prostu. Pyk, pyk. No i teraz panowie, zobaczcie. Jest wjaździk już w miarę normalny, ponieważ yy, mam więcej kasów, po pierwsze, i po drugie mam technologię artylerii, więc zobaczcie, że my ich bez problemu będziemy w stanie rozjechać teraz, nie? To już będzie, już powinno być zniszczenie. Plus ja mam tutaj kory na Niemcy. A nie, myślałem, że mam, ale jednak nie mam. Lol, a nie, mam na część terenów? To ja już nie wiem. Dobra, zobaczymy. Yy, oddali mi tereny Holendrzy. Mam te kory czy nie? Mam kory. O Jezus, panowie. X D. Uj, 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 uj. Oj, panowie, technologia, lotnictwo, wszystko poszło do przodu. Zobaczcie, jestem pod Berlinem, nie? Zobacz, X D. I zdobywam Berlin. Normalnie biorę Berlin. Zobacz, senior wrócił do Berlina, nie? Fantastyczny. A, bo im dywizje też topnieją na froncie. No i panowie, pięknie, zielone niebo. Dajcie tutaj kasy, panowie. Fantastico. Proszę o ofensywę e, po zajęciu tej rzeki. Dziękuję. I teraz, panowie, przepchamy się tutaj troszeczkę, żeby tylko rzekę zająć. To powinno być subcio, nie? Dobra, w sumie. Boże, już wiem, czemu ja nie mam dywizji na froncie, bo połowa stoi na froncie z Belgiem, lol. Dobra, i teraz już puszczamy planisko. Chyba powinniśmy się odpalić. No panowie, przy zieloniutkim takim niebie, no to powinniśmy chyba skapitulować już kajzerowskie wojska. Może problem jest taki, że do konferencji pokojowej to prawdopodobnie będę musiał Japonię wyłączyć jeszcze z wojny, bo alianci są totalnie useless, nie? Niestety. O Boże, o Boże, U S A jest w stanie wojny z, z aliantami i z całym światem. Fantastycznie. Boże, idealnie. A my powróciliśmy do Berlina, nie? O, lol. A, okej. Dobrze. Chociaż jeden wyłączony z konfliktu. I teraz brytyjskie Włochy powinny zrobić im plecy. I oni nie powinni mieć piętnaście dywizji na jednej kratce. Nie wiem, no przynajmniej mam takie wrażenie. Mogę kogoś do frakcji wziąć. Klikę z Kuangsi, zapraszam. Świetnie. Dołączyli do mnie. Panowie, powiem wam szczerze, to jest najdziwniejsza gra na świecie, nie? W sensie Czasami moja jedna dywizja atakuje trzydzieści i te trzydzieści dywizji mojego przeciwnika wychodzi z kratki na przykład. Mm, albo są czerwone, nie wiem, nie rozumiem tego, ale no jest fantastico. Cesarstwo Niemiec padło, chociaż tyle. Myślałem, że i Włochy troszeczkę pomogły, ale na szczęście nie. Tu jest kompletna dominacja, ale im troszeczkę powinno dywizji ubyć, chociaż ciutkę, no. Niestety nie mogę zdobyć Pragi. Nie ukrywam, że mnie to troszkę irytuje, ale... Panowie, yy, ojejku. Jest pokój z Białą Rosją. Ogólnie z Rosją jest pokój. Teraz powinienem może ze względu na ich mniej dywizji troszeczkę bardziej się przebić. Werbuję jeszcze kolejną armię, no bo nie mam wyboru. Jest, proszę. Chociaż jedną prowincję przejdźcie. Dobra, panowie dopływają posiłki już. siedemdziesiąt dywizji. Fantastycznie. I niech teraz oni się rozejdą. Fantastico. I zaraz wjeżdżamy. Dobra, i teraz panowie czas na ofensywę. Już nawet nie czekam na bonusy z planowania. Po prostu wjeżdżamy, nie? Na pełnej. I to będzie totalny przejazd. Tylko przebijajmy się w tym rejonie i będzie dobrze. Ta gra już ledwo chodzi, nawet mój komputer nie daje rady. Jest! Idźcie dalej. Idźcie, bo im się front załamuje, no. Idźcie dalej, już to okrążenie sobie pokonacie. Błagam was. Idźcie do Wiednia. Nareszcie. Proszę więcej powietrza używać, chłopaki. Jeszcze ataki na logistykę. Fantastycznie. Poradzicie sobie, nie? Jestem pod Wiedniem prawie. Niech te dywizje... Dobra, stop. Chwila reorganizacji, kolego. Chwilę przeorganizowania. Dobra, to już powinien być, powinien być teraz finalny puszyk. To już powinno być zakończenie. Nareszcie. Tylko szkoda, że oni mają wojnę z U S A. No ale coś poradzimy, panowie. Polskę podbiłem, ale Wiednia nie podbiłem. To jest niemożliwe. Iść na Wiedeń, panowie. Napoleon go zdobył, ja też chcę. Też chcę zdobyć Wiedeń. Proszę. trzysta kasów mamy. Bomby jądrowe mam. Wow. Nareszcie. O Jezus, ale to kampania teraz nabierze tempa. Panowie, bombowce strategiczne. Austro-Węgry kapitulują. Wow. Fantastyczne. I atomówki mi się już ładują powoli. Świetnie. Wojska seniora wszedły właśnie, czy weszły. Nie wiem, jak to się mówi. Ja jestem graczem Hearts of Iron, nie polonistą. Właśnie zajęliśmy Wilno. Dobrze, moi drodzy, zróbmy, yy, zróbmy praktycznie przejście przez Belgię. Klasyczny manewr. Mm, nie wiem, czy alianci przyjmą wezwanie do wojny. To jest, yy, że tak powiem, dziwne, ale chyba nie za bardzo z tego, co wejdę. Z tego, co widzę, nie wejdę, no. Dobra. Holandia przyjęła, świetnie. Francja nie. A mamy Belgię. I też mamy dominację powietrzną nad La Manche i mamy prawie dobre morze i możemy robić desant. Świetnie, wypłyniemy i czy to będzie standardzik, bo ja się chyba nawet nie dorobię bomby atomowej. A istnieje, że tak powiem, olbrzymie prawdopodobieństwo, że, moi drodzy... Aha, bo Anglicy nie przyjęli wezwania do wojny. LOL? Nie wiem, wjadę we Francję. I teraz Anglicy przyjęli wezwanie do wojny. I teraz się dopiero zaczęło bombardowanie La Manche przez moje samoloty i dopiero się rozpoczęła walka z aliantami. To ja floty cofam do bazy, panowie. No psz, niech będzie jak jest, nie? O Jezus. Dobra, to najdziwniejsza y, potyczka, jaką miałem, w sensie tu oni zajęli Berlin, ale ja zajmuję Francję i Paryż. Y, nie mam zielonego pojęcia, jak to powiedzieć, ale jest ciekawie. I to tak serio, nie? Yy, dobrze, panowie, powiem tak, nie mam wystarczająco dywizji, ale desant idzie, nie? Desant idzie, moi drodzy, i ja raczej czterema dywizjami nie podbiję Anglii, mimo że, zobaczcie, X D. Anglia jest pusta, nie? W sensie, a mam pięć dywizji tylko, takich wolnych, bo tutaj to się dzieje taka sieczka, że dosłownie X D, nie? Miałbym więcej troszkę dywizji, to bym wygrał. Ty, panowie, ja dosyłam tutaj specjalnie dwadzieścia parę dywizji do Anglii, żeby ją tylko podbić, ale z tego, co widzę, to ja byłbym w stanie pięcioma dywizjami zająć sam Anglię, nie? I to totalnie bez żartów. Normalnie całą Anglię jestem w stanie zająć pięcioma dywizjami. Wiecie dlaczego? Bo oni są w Berlinie. X D.
Dosłownie. Brak mi komentarza. Naprawdę to jest brak komentarza. Brawo dla A I Paradoksu, które postanowiło zajmować Berlin zamiast bronić, moi drodzy, swoich wysp i przez to doprowadziło do konferencji pokojowej. Wiesz, o co chodzi? Fantastycznie. Biorę tylko tyle. Nawet już więcej nie mam ambicji brać. Niech już się dzieje co chce. Ważne, że jest zwycięstwo, nie? To mnie, to się liczy dosłownie. I teraz wreszcie będę miał wojsko, jak głupio to nie zabrzmi, żeby, moi drodzy, się przejechać po reszcie Europy. Panowie, a może dla czystego mema po prostu y, zrzuciłbym bombę atomową po prostu na Szwajcarię. Oczywiście w grze Hearts of Iron cztery. Totalnie nie mam na kogo innego zrzucić, więc wow. Fantastycznie. Tinkino. Bomba atomowa zrzucona na miasto. Nawet nic nie biorę z konferencji pokojowej, bo jestem smegma male. Jestem po prostu najlepszy na świecie. Jezus, ale olbrzym. Yy, panowie, no powiem tak, na farcie udało mi się wygrać dzięki Paradoksowi. Prawdopodobnie sam Paradoks wycofał dywizję z Anglii, żeby dali mi wygrać, żebym mógł nagrać fajny odcinek. Dziękuję wam za uwagę. Buziaczki, zostawcie lajka.